Mity i fakty włosowe. Podcinanie i strzyżenie włosów sprawia, że te włosy szybciej rosną. Otóż nie. Teraz przejdziemy do faktu, który nie jest do końca pozytywny, ale gdy masz blond włosy, ale nie tylko, i chcesz sobie tonerem ochłodzić włosy, w domu czy u fryzjera, nieważne, to nieumiejętnie użyty toner może spowodować, że twoje naturalne włosy mogą stać się pomarańczowe albo rude. Teraz znowu mit, czyli codzienne mycie włosów niszczy włosy i źle wpływa na skórę głowy. No nie. Możesz myć włosy, jeśli potrzebujesz, nawet dwa razy dziennie, jeśli robisz to umiejętnie, czyli nie żorujesz włosów, tylko myjesz skórę głowy, to nic się tym włosom nie stanie. Fakt. Jeśli zbyt rzadko myjesz włosy i masz tendencję do przytłuszczania się, może to spowodować wypadanie włosów, ponieważ ujścia meszków włosowych, te wszystkie tam rzeczy w skórze są zapchane, więc wtedy twoim włosom ciężko wyrosnąć.